Siema wszystkim, z tej strony mówi PInroz, a oto pierwszy odcinek z serii GRAJ-NIAK, czyli zagrajmy w Zakon Rubinowego Smoka, wersja demonstracyjna. Kolejna gra z RPG Makera VX zawitała na mój kanał. Tym razem jest to produkcja autorstwa INRE, czyli autora wcześniej nagrywanego przeze mnie Kruka. Czym dokładnie jest ta gra? Jest to produkcja, której akcja gry dzieje się w tym samym uniwersum, co wcześniej wspomniany przeze mnie Kruk, a raczej grubo po wydarzeniach z pierwszego Kruka. Niestety jest to jedynie wersja demonstracyjna gry, która do tej pory nie doczekała się pełnej wersji. I coś czuję, że chyba się już nie doczeka. Ale za to mamy demo, które przejście gry zajmuje jakieś 2 godziny, więc na pewno będzie co robić. Swoją drogą dawno nie nagrywałem nic z RPG Makera. Okej, dobra, był jednoodcinkowiec z najstarszego, ale ja mam tutaj na myśli pełnoprawną serię z RPG Makera. W sensie z gry, z tego silnika. W sumie ja się wam tak przyznam, że już od dłuższego czasu mam tą serię z tej gry nagraną, aczkolwiek nie było jeszcze jakoś taką okazji, żeby móc te odcinki wszystkie zmontować i opublikować na kanał. I w sumie wydaje mi się, że to będzie akurat dobra chwila, zwłaszcza że chciałbym trochę odpocząć od Century Age of Ashes. Mam nadzieję, że seria z Zakonu Rubinowego Smoka wam się spodoba, zwłaszcza że ja z tą grą mam dość miłe wspomnienia. I wydaje mi się, że to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o część wstępną. No to w takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć serię z Zakonu Rubinowego Smoka, wersja demonstracyjna. No to w takim razie nowa gra. Kapitan, idziemy i lepiej nic nie kombinuj. Poruszanie się, klawisze strzałek, interakcja, klawisz Enter, menu, klawisz Escape, szybsze poruszanie, przytrzymanie klawisza Shift. Czyli klasycznie rzecz biorąc. Okej, dobrze wiedzieć.
Więc tak, poruszamy się w ten sposób. Coś powiesz? Idź. Dobrze, kapitanie, idę. Przyprowadziłem więźnia. Świetnie, rozkuj go. Ale przecież to... Powiedziałem rozkuć. Oczywiście. A teraz wyjdź, sami sobie poradzimy. Podejdź do stołu i spocznij. Okej, mogę się poruszać? Oczywiście, że mogę. Kat, nawet tego nie próbuj. Okej, dobra, Kacie, chciałem tylko spróbować. Więc tak, mam podejść do stołu. Więc ty coś powiesz? Siadaj. Okej, dobra, kobieta mi mówi, żebym siadał, więc chyba będę musiał siadać. Ale zanim usiądę, to ja sobie tutaj całość przeklikam. No bo dlaczemuż by nie? Mamy menu w formie koła. Okej, lokacja, sala tortur. Więc tak, co możemy zrobić? Oczywiście możemy zapisać grę w ten sposób. I zagadamy jeszcze tutaj okolice. Usiądź już. W sensie nie okolice, okolicznych typów, co tutaj są. Ewentualnie ty, Kacie. Nic nie powiesz. Przemilczysz tą całą sytuację. Ewentualnie ty, kolego. Przestań się kręcić i siadaj. No weź, zanim usiądę, to ja bym sobie chciał tutaj sprawdzić wszystko, wyklikać. No ale cóż, wydaje mi się, że raczej nie bardzo. Nic tutaj nie zrobimy, więc zapiszmy grę i usiądźmy na krześle. Nazywam się Atto, a to Layla i Mendog.
Atto, a ty, jak masz na imię? Jestem nie twój interes. W sumie czemu nie? Moje imię jest dla przyjaciół, a tutaj ich nie widzę. Nieładnie. Lepiej szybko znajdź sobie w którymś z nas przyjaciela, bo jak nie powiesz natychmiast swojego imienia, to zmuszony będę przedstawić cię z naszym katem. Ja mogę się zaprzyjaźnić z Laylą, jeżeli jest taka możliwość. A on inaczej już z tobą pogada, kmiocie. Jesteś wyczerpany, więc może będziesz miał na tyle szczęścia, że umrzesz stosunkowo szybko. Jestem... A ewentualnie przemilczmy to. Zobaczymy, co się stanie. Nie pozostawiasz mi wyboru. Kacie. Mendog. Atto, co ty wyprawiasz? Przecież zabije nam więźnia. Trudno. Nie mamy innego wyjścia i tak nam nic więcej nie powie. Game over, czyli pierwsza śmierć. W sumie szybko poszło. No ale cóż, chyba jednak będziemy musieli powiedzieć Atto, jak mamy na imię. No cóż, chyba innej opcji nie ma. Swoją drogą dobrze, że zapisałem grę. Wczytujemy i usiądźmy na krześle. Nazywam się Atto, a to Layla i Mendog. A ty, jak masz na imię? No to w takim razie powiem. Jestem... Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy. <laughs> Tak, ale to byłby zwrot akcji. No cóż, w takim razie możemy w sumie napisać sobie imię. W sensie tak. No to w takim razie Piny, Ro i Z. Okej, nazywam się PInroz. Swoją drogą mamy tutaj jeszcze polskie znaki oraz inne znaki.
No ale dobra, jesteśmy PInroz. I niech tak będzie. Okej. PInroz. Jestem PInroz. A więc PInroz, syn wiedźmy Ramiry. Ciekawe. Nie tak bardzo, jak ci się wydaje. Zobaczymy, co my tu dalej mamy. Taki młody, a już gnije w lochu. Opowiedz nam, jak to się stało. Dobrze, odmawiam. W sumie dobra, odmówimy. Zobaczymy, co się stanie. Nic wam nie będę opowiadał. To, co się ostatnio wydarzyło, to nie jest wasza sprawa. Obawiam się, drogi chłopcze, że jednak jest. Sprawa jest bardzo poważna. Radzę ci współpracować, bo zapoznam cię z katem. A on inaczej już z tobą pogada, kmiocie. Jesteś wyczerpany, więc może będziesz miał na tyle szczęścia, że umrzesz stosunkowo szybko. Okej, będziemy mieli tutaj powtórkę z rozrywki, więc raczej powiem mu całą prawdę. W sensie opowiem mu to, co się wydarzyło. Niech będzie. Jak już wiecie, jestem synem wiedźmy Ramiry z Mrocznego Lasu. To było kilka dni temu. Matka kazała mi załatwić kilka spraw. INRE przedstawia Zakon Rubinowego Smoka. Prolog. Wiedźma Ramira. Synku, możesz załatwić dla mnie kilka spraw?
Co mam zrobić? Od kilku nocy spać nie mogę przez wycie tych cholernych wilków. Mógłbyś zapolować na nie w lesie? Dobrze. Nie ma problemu. Uważaj na siebie. Nie chcę, aby ci się stała krzywda. Potrafię walczyć, matko, więc nie martw się z byle powodu. Nie zapomnij o ekwipunku. Polowanie. Okej. Możemy się już ruszać. No to w takim razie sprawdźmy sobie może na sam początek, chociaż z drugiej strony lepiej zapisać grę. Lokacja chata. Więc sprawdźmy sobie, nie powinienem wychodzić bez ekwipunku, to niebezpieczna okolica. Dobrze, w takim razie będziemy musieli założyć ekwipunek. Ewentualnie zagadajmy Ramirę. Synku, chyba nie masz problemu z tymi wilkami. Problemu, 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 tak. Nie mam żadnych problemów. Dla ciebie, matko, pokonam każdego. Ale pamiętaj, że zbyt duża pewność siebie może cię łatwo zgubić. Zapamiętam twe słowa. No i w sumie tyle. No to w takim razie chodźmy do skrzyneczki. Miecz żelazny, skórzana kurtka, puklerz. Trzy małe mikstury lecznicze. Zakładanie ekwipunku, menu, ekwipunek, wybierz część ekwipunku, wybierz przedmiot, zatwierdź, Enter. Ok. Dla tych, którzy nigdy nie mieli styczności z RPG Makerem, w sensie z grami z RPG Makera, to jest jakiś pomoc. Użycie przedmiotu, menu, przedmioty, wybierz przedmiot, zatwierdź, Enter. Dobrze wiedzieć.
No to w takim razie, skoro tak, to teraz założymy sobie ekwipunek. Z kominka nic nie możemy wziąć. W sumie byłoby dość ciekawe, gdybym mógł. Mała mikstura lecznicza odnawia 150 życia. Miecz żelazny, miecz wykonany z żelaza. Okej. Skórzana kurtka. Kurtka wykonana ze skór. Dobrze wiedzieć. Puklerz. Zwykły stalowy puklerz. No i super. I sprawdźmy sobie polowanie. Zabij wilki w mrocznym lesie. Czyli nasz pierwszy quest. Dobrze wiedzieć. Moją kochaną matkę dręczą wilki, w sensie ich wycie. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy coś mamy. Nic nie mamy, jeżeli chodzi o umiejętności. Ekwipunek. Załóżmy sobie wszystko. Naszą kochaną mamusię dręczą wycie wilków w nocy. Jesteśmy dobrym synkiem, więc chodźmy je pozabijać. W sensie zapolować. To jest prawidłowe słowo. Sprawdzimy sobie jeszcze statystyki. PInroz brak. W sensie brak frakcji, ewentualnie klasy postaci. Siła, obrona, wola, zręczność. Takie są statystyki, więc co możemy jeszcze zrobić? Oczywiście zapisać grę. To przede wszystkim. Więc co możemy tu jeszcze zrobić? Kiciuś, czarny kotek. Czarny kocur mojej matki. Przygarnęła go jak zdechł poprzedni podczas eksperymentu. Ten od początku wydaje mi się jakiś podejrzany. Ale cóż, wiedźma bez kota to jak rycerz bez miecza. No dobra, mamy Kiciusia, czarnego kotka. Mogę go jeszcze tutaj jakoś pogłaskać, coś, cokolwiek. Takiego uroczego czarnego kiciusia. To chyba nie jest ten sam kot, co w pierwszym kruku. Wydaje mi się, że chyba raczej nie. No cóż, przestańmy go molestować enterem, więc teraz tu. Wyraźnie wyczuwalna moc. Wiedźmy zawsze mają swoje tajemnice. No, w rzeczy samej, klejnocik, w sensie zielony diamencik. Coś mogę tutaj wyklikać? Zapoluj na te wilki. Dobrze, matko, wiedźmo Ramiro. Zapoluję na te wilki. A jeżeli nie zapoluję, to co? Dostanę szlaban na komputer? Nie będę mógł grać w Gothica. Smutek i pożałowanie. No ale dobra, jesteśmy na zewnątrz, więc przeklikajmy wszystko to, co mogę przeklikać. Lokacja ogród. No cóż, z tych nagrobków raczej nie bardzo. Mogę coś wziąć. Z posągu raczej też. Ewentualnie tutaj. Uwaga, zła wiedźma.
Okej. Zła wiedźma, bardzo zła. Idziemy dalej. I co my tutaj mamy? Już tutaj widzę wilki. Parszywe wilki, które przeszkadzają mojej matce spać w nocy. Jako dobry syn pozabijam je wszystkie. Powinienem zapytać matkę o pozwolenie. Co, matka się ze złości, że nie możesz wejść do dziury? Aż taki jesteś mamin synek? No bez przesady. Przecież nic ci się nie stanie. No ale dobra, nie możemy tam wejść. No to w takim razie chodźmy w tę stronę. Tutaj widzę kolejnego wilka, ewentualnie w tym kierunku. Droga na cmentarz. Nie będę na razie zakłócał spokoju zmarłym. Okej, dobra, na cmentarz nie możemy iść. Co w sumie jest logiczne, no bo w końcu nie chcemy przeszkadzać zmarłym w spaniu. Coś mogę tu wyklikać? No raczej nie bardzo. Ewentualnie tutaj. Wiedźma z Mrocznego Lasu, cmentarz oszukanych dusz, Port Eten. Okej. Dobrze wiedzieć. No to w takim razie chodźmy tędy. Tam jest skrzyneczka! Szybko, wyklikajmy ją. Mała mikstura leczenia. I super. Wilki widzę, że podążają za mną. To źle wróży. Bardzo źle. No to w takim razie chodźmy dalej. Oczywiście je omijamy. Bo zbyt dobrej konfrontacji to na razie nie chcę mieć. Nie powinienem iść w tę stronę bez zgody matki. No co ty ciągle tą zgodą matki? Co? Ile ty w ogóle masz lat? Jesteś niepełnoletni? A nawet jeżeli jesteś niepełnoletni, to nie powinieneś iść walczyć z wilkami. Okej. No to w takim razie co mamy? Wilki. W ilości 2 sztuk. No to w takim razie mamy pierwszą walkę. Wilk A i wilk B. No to w takim razie jedynie co możemy zrobić, to ciachać ich mieczem. No dawaj, 40 punktów obrażeń. Ci zadają mi 19, 14, 32. Raczej tutaj bez żadnych problemów. A przynajmniej taką mam nadzieję. Ten padł trupem. I jeszcze ty, kolego. Tylko że za chwilę ja padnę trupem. Więc wypadałoby się podleczyć. Z umiejętności niestety nie posiadamy nic, co by nam pomogło. Super, unik. Mała mikstura leczenia. I ciachamy teraz tego wilka. Kolejny unik. Podoba mi się to.
No dalej, 15 obrażeń. Temu zostało jeszcze 18 punktów życia i padł trupem. PInroz wygrywa. Otrzymano 10 punktów doświadczenia. I gitara, podoba mi się to. Znaleziono skóra, znaleziono mięso, znaleziono skóra, znaleziono mięso. Aha, czyli dwa razy skóra, dwa razy mięso. Super. Dobrze wiedzieć. I kolejna walka. Tym razem z pojedynczym wilkiem. No to w takim razie ciachamy go. Wydaje mi się, że raczej tutaj bez żadnych problemów. 33, 15. Jeszcze odrobina. I zaraz padnie trupem. 35 i pokonany. PInroz wygrywa, otrzymano 5 punktów doświadczenia. Podoba mi się to. Znaleziono skóra, mięso. Pięknie. Tego ostatniego wilka to ja sobie zostawię na kolację, w sensie na potem. Więc my się wycofujemy. Tak swoją drogą tak jeszcze powiem, że jeżeli sami chcielibyście zagrać w Zakon Rubinowego Smoka, to oczywiście w opisie będzie link, skąd będziecie mogli tą grę pobrać. Lepiej to teraz powiem, zanim miałbym w ogóle zapomnieć o tym. Więc tak, mięso odnawia 25 życia. Okej. Dodatkowe leczenie mile widziane. Skóra. Trofeum. No cóż, zapiszmy sobie grę. I w sumie tyle. Tego ostatniego wilka to my ukatrupimy, ale dopiero w następnym odcinku. Tak więc dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli film wam się spodobał, to śmiało go komentujcie i subskrybujcie. Łapki w górę są bardzo mile widziane. No i w zasadzie to tyle. No cóż, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia.